Dzisiejsza relacja pochodzi ze strony neardeath.com. Źródło w opisie filmu. Zaczynamy. Reinee Pasarow żyła w latach 1950-2020. W maju 1966 roku 16-letnia wtedy Reinee straciła przytomność w wyniku reakcji alergicznej na pokarm i przeżyła jedno z najbardziej niezwykłych doświadczeń z pogranicza śmierci, jakie kiedykolwiek udokumentowano. Reinee odpowiedziała o swoim cudownym doświadczeniu między innymi w filmie na YouTube, link w opisie. Opowiedziała również o swoim doświadczeniu w swojej książce zatytułowanej Answers from Heaven: The Near-Death Experiences of Reinee Pasarow. Jej doświadczenie jest wyjątkowe z wielu powodów. Jednym z powodów jest to, że cofnęła się w czasie, aby być świadkiem całej ewolucji i historii rasy ludzkiej. Dowiedziała się, że ludzkość znajduje się obecnie w punkcie zwrotnym, że musi uporać się ze wszystkimi przeszkodami na drodze do jedności, zanim nadejdzie nowa era powszechnego pokoju. Widziała przyszłość naszej planety jako świata zamieszkałego przez istoty światła. Reinee wielokrotnie udzielała wywiadów mediom, w tym głównym stacjom telewizyjnym. Pokazała następstwa, jakie ma wielu ludzi, którzy doświadczyli śmierci. Była odnoszącą sukcesy kobietą biznesu i założyła lub kierowała kilkoma organizacjami i projektami charytatywnymi. Przed swoim doświadczeniem jako dziecko Reinee była bardzo uduchowiona i pociągała ją wiara bahaicka. Bahaizm to religia podkreślająca duchową jedność całej ludzkości oraz duchową jedność najważniejszych światowych religii. Posłuchajmy świadectwa Reinee Pasarow. Uświadomiłam sobie, że usłyszałam bardzo głośny dźwięk nadjeżdżających wozów strażackich. Słyszałam, jak woła mnie moja najlepsza przyjaciółka ze szkoły podstawowej. Wołała: Reinee, nie umieraj! Nie umieraj, Reinee! Słyszałam to i wydawało mi się, że to było w obcym języku. W końcu rozszyfrowałam znaczenie tego i zdałam sobie sprawę, że moje życie jest w niebezpieczeństwie. Miałam obowiązek walczyć o życie ze względu na mamę i przyjaciółkę, bo w jej głosie było takie przerażenie, że poruszało serce. Próbowałam walczyć o życie, ale walka była przytłaczająca. W tym momencie po prostu poddałam siebie, swoją duszę, mocy, która powołuje nas wszystkich do istnienia i która daje nam wszystkim życie. Wiedziałam, że to jest źródło wszelkiego życia i droga wszystkich rzeczy. Poddałam się temu i weszłam w stan spokoju.
Potem tak po prostu stałam się kulą światła lub energii pośród tego tłumu, który krążył wokół ciała. Stałam się bardzo świadoma, w przeciwieństwie do jakiejkolwiek świadomości, którą miałam podczas fizycznej egzystencji. Nie byłam świadoma siebie, byłam świadoma wszystkich wokół mnie. Byłam świadoma mojej matki, moich sąsiadów, moich przyjaciół i strażaków i tego, co myśleli i czuli, na co mieli nadzieję i o co się modlili. To był tak potężny wkład emocji i informacji, że byłam jednocześnie przytłoczona, zmieszana i zdezorientowana. Podążyłam za ich uwagą do czegoś na chodniku i spojrzałam na ciało leżące na chodniku. Spojrzałam na krzywiznę kości nadgarstka i rozpoznałam ją. Pamiętam, jak patrzyłam na to i myślałam, to tak bardzo przypomina moją kość nadgarstka. I wtedy zdałam sobie sprawę, że ta rzecz na chodniku, ta rzecz, która nagle stała się dla mnie kawałkiem mięsa, była tym, kogo wcześniej identyfikowałam jako siebie. Ale nie miałam z tym nic wspólnego poza tym, że byłam z nią przez bardzo długi czas. Ale to nie miało nic wspólnego ze mną, ponieważ nagle stałam się bardziej osobą niż kiedykolwiek wcześniej. Byłam bardziej świadoma niż kiedykolwiek. Byłam wolna od ograniczeń bycia istotą fizyczną. Spojrzałam na swoje ciało i odrzucił mnie ten smutek i zamieszanie wokół niego oraz sama myśl, że kiedykolwiek uważałam, że coś fizycznego jest moją rzeczywistością, ludzką rzeczywistością. I wraz z tym, ponownie tak po prostu, zostałam wyniesiona ponadto, wysoko. Od tego momentu mogłam obserwować wszystkich pode mną, ale nie byłam z nimi tak blisko związana. Całkowicie czułam wszystko, co oni czuli. Patrzyłam, jak moja matka i chłopiec wychodzą z domu i wspinają się na wzgórze, którego fizycznie nie mogłam zobaczyć. Było mi bardzo przykro z powodu mojej mamy. Było mi bardzo przykro z powodu mojego przyjaciela, który ciągle do mnie dzwonił. I było mi bardzo przykro z powodu dziecka, które wyszło z domu. Było mi bardzo przykro, że pomyślał, że nie żyję. Więc moja troska dotyczyła ich. Spędzałam czas obserwując ich i wołając do nich. Wołając, że wszystko jest tak, jak powinno być, że wszystko jest w porządku, że jestem wolna, że jest cudownie, że ich kocham i że oni kochają mnie. I że więzi, w przeciwieństwie do więzi fizycznych, nigdy nie zostaną zniszczone. Wielokrotnie próbowałam im to przekazać i zdałam sobie sprawę, że nie mam ust. Nie miałam ciała. Nie słyszeli, co do nich mówię. Potem odwróciłam się po prostu jak kula. Po prostu się odwróciłam. Moja uwaga odwróciła się z miłością, ale wiedząc, że nic nie mogę zrobić.
Odwróciłam się od nich i zaczęłam się wznosić. Uświadomiłam sobie, jakbym była kamerą na statku kosmicznym lub czymś w tym rodzaju. Widziałam nasze miejsca, moją małą uliczkę, a potem moje miasteczko. Wznosiłam się w górę i w górę, aż do punktu, z którego mogłam obserwować całą ziemię. To było cudowne. Ziemia żyła i ziemia śpiewała. Śpiewała jedną pieśń, ale w tej pieśni każdy miał swój głos. Każdy człowiek miał bardzo ważną nutę do dodania do tej cennej pieśni ziemi. To była pieśń miłości i każda żywa istota miała coś do dodania do pieśni ziemi. Każda z tych esencji była bardzo ze sobą połączona. Widziałam to inaczej niż zwykle. Widziałam to zarówno z punktu widzenia makroskopowego, z punktu widzenia statku kosmicznego, jak i z punktu widzenia mikroskopowego. Mikroskopijnie mogłam zobaczyć amebę w oceanie, która była połączona z pieśnią serca całej ludzkości. I że ten świat reagował na pieśń w naszych sercach w cudowny, zjednoczony i piękny sposób. Ja też zaczęłam śpiewać. Tak bardzo ogarnęła mnie radość. To nie była pieśń śpiewana ustami. Nie miałam ust, nie miałam ciała. Po prostu byłam. Stałam się częścią tej pieśni i bardzo się ucieszyłam, że mogę wnieść coś, co przyczyni się do tego świętego piękna naszej ziemi i wszystkich ludzi. Uświadomiłam sobie, że jako ludzie mamy wyjątkowy wpływ na świat. Nawet jeśli nie robimy czegoś aktywnie. Wpływamy na tę planetę poprzez nasz stan bycia. Wpływamy na tę planetę bardzo pozytywnie, jeśli jesteśmy przepełnieni miłością i szacunkiem dla innych, lub negatywnie, jeśli nasze serca są negatywne. W tym momencie zdałam sobie sprawę, że jest światło wzywające mnie skądś indziej i weszłam do tego, co ludzie nazywają tunelem. Będę o nim tak mówiła, chociaż nie do końca postrzegałam go jak tunel. To było miejsce przejściowe, gdzie zdałam sobie sprawę z obecności innych istot, które wydawały się raczej zdezorientowane. Zdezorientowane i zagubione, a niektóre z tych istot zmierzały do swojego domu. Chciałam po prostu wrócić do domu. Przeszłam przez to miejsce i zdałam sobie sprawę, że nie poruszam się tak, jak poruszamy się fizycznie. Kiedy poruszamy się fizycznie, mamy intencję, mamy cel i krok po kroku zmierzamy do tego celu. Ale tym, co poruszało mnie w tym miejscu, była miłość. Była to miłość Boga i miłość do wszystkiego, co święte, do wszystkiego, co piękne i do wszystkiego, co sprawiedliwe. Mogłabym tak wymieniać i wymieniać, ale to mnie napędzało. To był mój związek i moja miłość do Boga.
Gdy doszłam do końca tego miejsca, zastanawiałam się, czy będę sama. I tak po prostu byłam z moim wujem. To było tak, jakbyśmy byli dwoma połączonymi ze sobą światłami. Jednym czerwonym i jednym niebieskim, które tworzyły fioletowe światło. Byłam świadoma rzeczy o nim, których nigdy nie byłam świadoma w życiu. Nie spędzałam z nim zbyt wiele czasu i nie znałam go dobrze. On mieszkał na południu, a ja w Kalifornii. Ale było to bardzo radosne spotkanie i zdałam sobie sprawę, że martwił się moją obecnością, ponieważ natychmiast dał mi do zrozumienia, że moja matka nie może znieść utraty dziecka. Był zdezorientowany, ale wiedział, że wszystko jest tak, jak być powinno. Od tego momentu światło bardzo mnie pociągało, a przyciąganie to było jak nieodparty magnes. Kochałam to światło, kochałam to, co ciągnęło mnie do domu. Minęłam mojego wujka w kierunku czegoś, co najlepiej mogę określić jako morze światła. To było tak, jakby każdy atom we wszechświecie został naelektryzowany kolorem, światłem i dźwiękiem, ale co więcej, także całkowicie bezwarunkową miłością. Było to powitaniem dla mnie. Zanurkowałam w ten ocean i z każdą chwilą odczuwałam coraz większy zachwyt, więcej radości i jeszcze więcej absolutnie niewypowiedzianej miłości. Kiedy poruszałam się po tym morzu, zdałam sobie sprawę, że poruszam się do środka Morza Światła. Postrzegałam to, jak mogę to powiedzieć, jakbym była komarem lecącym w stronę słońca. To jest perspektywa, którą miałam dla tego Morza Światła. Potem w jednej chwili weszłam w to światło i stałam się jednym z tym światłem. W tym świetle nie byłam już jednostką. Nie byłam już osobą, ale po prostu częścią tego światła. Stałam się jak Feniks. Zostałam zniszczona. To był najbardziej błogi, najbardziej rozdzierająco piękny moment, jaki mogłam sobie wyobrazić. Wydawało mi się, że to szczyt wszelkiego istnienia. To był punkt, w którym nikogo już nie było. Każdy był po prostu częścią tego światła. Po przebywaniu w tym stanie przez czas, który wydawał się być poza czasem, zostałam ponownie zabrana jak piasek z brzegu, jako jednostka i zostałam wezwana do rozliczenia się ze swoich czynów. Następnie Reinee opisała spotkanie z istotą światła, która pokazała jej różne elementy jej poprzedniego życia i omówiła je razem z nią. Mówi ogólnie o tym, jak małe akty dobroci są o wiele ważniejsze niż czynności, którym zwykle przywiązujemy tak dużą wagę w normalnym życiu.
Opisała, że najbardziej pozytywną rzeczą, jaką zrobiła, było poświęcenie szczególnej uwagi niezbyt sympatycznemu chłopcu na letnim obozie, aby wiedział, że jest kochany. Podczas przeglądu swojego życia powiedziała, że ten akt dobroci był ważniejszy z jej punktu widzenia poszerzonej świadomości, niż gdyby była prezydentem Stanów Zjednoczonych lub królową Anglii. Po podsumowaniu swojego życia Reinee zastanawiała się nad przeznaczeniem rasy ludzkiej. Z tą myślą pokazano jej ewolucję i historię ludzkości, jak również jej prawdopodobną przyszłość. Czuła brutalny i egocentryczny poziom egzystencji Neandertalczyków, przebiegłą politykę Rzymian, którzy uważali się potężnymi, oraz wielki przypływ nadziei towarzyszący naukowej rewolucji renesansu. Wiedziała, że ludzkość stoi teraz u progu największego wyboru i największego kroku naszego rozwoju i ewolucji, jaki kiedykolwiek miał miejsce w historii ludzkości. Każda jednostka musi dokonać wyboru, aby ustanowić jedność, pokój i harmonię. Reinee pokazano również katastrofalne zmiany na Ziemi, które były wynikiem ludzkiego konfliktu na tej planecie, co sugeruje, że Ziemia i wszystko na niej jest jednym gigantycznym organizmem. Opisała te zmiany na Ziemi w następujący sposób. Równocześnie z tym cudownym procesem na świecie panował wielki chaos i zniszczenie. Nastąpiło wielkie załamanie we wszystkich naszych instytucjach i systemach rządowym, edukacyjnym, religijnym, intelektualnym i naukowym. Załamanie było takie, że społeczeństwo zostało zredukowane do band ludzi zachowujących się jak wilki, które były przepełnione nienawiścią, egoizmem i ciemnością. Reinee zauważyła również, że istniała niewielka grupa ludzi, którzy zostali zidentyfikowani jako sprawiedliwi, którzy dążyli do stworzenia nowej cywilizacji i stworzenia nowego pokoju oraz doprowadzenia do wielkiego rozwoju duchowego, którego ludzkość potrzebuje w tym czasie. Ci ludzie nie byli potężni ani zamożni, nie byli zaangażowani w wielkie instytucje. Byli młodzi i walczyli. I w trakcie swoich zmagań próbowali doprowadzić do tego duchowego rozwoju i nowej cywilizacji w czasie tych zmian na Ziemi. Istniało wielkie poczucie polaryzacji wzdłuż linii rasowych i religijnych. Doszło do tego, że każda religia walczyła z każdą inną religią, z wyjątkiem religii sprawiedliwych. Reinee pokazano także siedzibę Powszechnego Domu Sprawiedliwości, który jeszcze nie został wybudowany. Zobaczyła ten budynek dokładnie tak, jak został zbudowany później i pokazano jej lokalizację. Zobaczyła ten wspaniały budynek w krainie, którą rozpoznała jako starą, ale nową, na wybrzeżu Morza Śródziemnego.
Reinee odkryła później wybitnego żydowskiego autora Theodora Herzla, który w 1902 roku napisał powieść o Izraelu zatytułowaną The Old New Land. W latach 80. Reinee pojechała tam i zobaczyła budynek na wybrzeżu Morza Śródziemnego zbudowany na górze Karmel w Izraelu na wybrzeżu Morza Śródziemnego. Dokładnie tak, jak widziała to w swojej wizji. Budynek z białego marmuru w Izraelu na górze Karmel nazywany jest Powszechnym Domem Sprawiedliwości. Według Reinee sprawiedliwi otrzymują tam nauki i wskazówki, które są nadzieją dla ludzkości. Reinee wyjaśnia, dlaczego nastąpią te zmiany na Ziemi. Wizja przyszłości, którą otrzymałam podczas doświadczenia bliskiego śmierci, była wizją ogromnego wstrząsu na świecie w wyniku naszej ogólnej ignorancji co do prawdziwej rzeczywistości. Poinformowano mnie, że ludzkość łamie prawa wszechświata i w rezultacie tego będzie cierpieć. Cierpienie to nie wynikało z zemsty rozgniewanego Boga, ale było podobne do bólu, którego można doznać w wyniku aroganckiego przeciwstawienia się prawu grawitacji. Miało to być nieuchronne edukacyjne oczyszczenie Ziemi, które spadnie na jej mieszkańców, próbujących ślepo ukrywać się w instytucjach prawa, nauki i religii. Powiedziano mi, że ludzkość trawi rak arogancji, materializmu, rasizmu, szowinizmu i myślenia separatystycznego. Widziałam, jak rozsądek zmienia się w nonsens, a nieszczęście w końcu zmienia się w opatrzność. Reinee widziała, że te ziemskie zmiany ostatecznie doprowadzą do ustanowienia Bożego Królestwa Niebieskiego na ziemi. Ona stwierdza, pod koniec tego ogólnego okresu przejściowego ludzkość miała narodzić się na nowo, z nowym poczuciem swojego miejsca we wszechświecie. Jednak proces narodzin, jak we wszystkich królestwach, był niezwykle bolesny. Ludzkość wyjdzie z tego upokorzona, ale wykształcona, spokojna i wreszcie zjednoczona. Po tym poziom miłości, jaką Reinee otrzymała od istoty światła, osiągnął swój szczyt i znalazła się po drugiej stronie światła. Mogła wtedy wyczuć w bardziej fizyczny sposób Królestwo Światła wypełnione ludźmi, których znała i bardzo kochała. Czekali na nią i witali ją jak podczas powrotu do domu. Ci ludzie z tego Królestwa Światła byli bardzo zaangażowani w ludzkość na ziemi. Reinee zobaczyła mężczyznę na skraju tego królestwa, który wyciągnął rękę i witał ją w domu. Znowu stała się tym bardzo zachwycona i zaczęła zbliżać się do niego. Ale wtedy światło przemówiło i powiedziało jej: to nie jest czas, co uniemożliwiło jej posunięcie się dalej. Potem odkryła, że wraca do świata fizycznego. Zostałam katapultowana z powrotem w dół czegoś, co uważałam za tunel. Tym razem był to tęczowy tunel światła, dźwięku i wibracyjnej częstotliwości miłości.
Jakbym zderzyła się z czymś ciężkim, zdałam sobie sprawę z miejsca, z którego odeszłam wcześniej. Wozów strażackich, a teraz karetki. Byli tam mężczyźni, którzy podnosili moje ciało i ładowali je do karetki. Byłam w stanie kompletnej żałoby. Poczułam, że stałam się Ewą i zostałam wygnana z ogrodu Eden. Kiedy schodziłam tym tunelem, moje serce było już przywiązane do mojego domu ponad. Błagałam, żeby nie wracać. Rozbiłam się w tym królestwie egzystencji i nagle byłam zdezorientowana czasem i przestrzenią. To było tak, jakbym nigdy nie istniała fizycznie. Nagle poczułam się zdezorientowana. Martwiłam się o mamę, bo była sama i traciła 16-letnią córkę. Wiedziała, że tak się dzieje, ponieważ sanitariusz spojrzał na kierowcę z przodu i powiedział DOA, to znaczy Death on Arrival. Oznacza to, że ekipa ratunkowa odnotowuje śmierć przed przyjazdem do szpitala. Kierowca wyłączył syrenę i zwolnił karetkę. Wcześniej jechał bardzo dynamicznie. Martwiłam się bólem mojej matki. Po prostu chciałam ją pocieszyć i otoczyć swoją duszą, aby złagodzić stratę córki, utratę dziecka. Po prostu modliłam się za nią. Udałam się za karetką do szpitala i patrzyłam, jak moje ciało jest rozładowywane. Mama poszła za noszami do izby przyjęć. Patrzyłam, jak pierwszy lekarz zabrał się do pracy. Nie byłam szczególnie zainteresowana pierwszym lekarzem, ponieważ pierwszy lekarz miał wcześniej tego dnia ofiary wypadku motocykla. Miał za sobą bardzo długi dzień i nie przejmował się kimś, kogo przywieziono martwego. Nie miał ze mną żadnego kontaktu. Nie obchodziło go to i nie miał w tym względzie uczuć. Nie interesowało mnie więc obserwowanie, co robi, ponieważ moje zainteresowanie opierało się na przywiązaniu i miłości. Następnie opuściłam izbę przyjęć i byłam ponad moją matką i kilkoma przyjaciółmi, którzy poszli za nią do drugiego pokoju. Ponownie spróbowałam się z nimi porozumieć. Próbowałam im powiedzieć: to bardzo radosna sytuacja. Jestem martwa w chwili przyjazdu do szpitala. Miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze i nigdy nie będą w stanie mnie ożywić. Miałam być teraz martwa. Śmierć stała się dla mnie życiem. Śmierć nie jest czymś, czego należy się bać, ale czymś, na co należy czekać. Wtedy pierwszy lekarz stwierdził zgon i wysłał moje ciało do kostnicy. Mój osobisty lekarz, który był wiejskim lekarzem i bardzo gburowatym człowiekiem, wpadł jak burza na izbę przyjęć w smokingu ze swoją czarną torbą. Spojrzał na pielęgniarkę przy telefonie, która dzwoniła do kostnicy. Spojrzał na lekarza, który mył ręce. Spojrzał na moje zakryte ciało i powiedział: Co tu się do cholery stało? Gdzie jest pacjent? Powiedzieli, ona nie żyła w momencie przyjazdu do szpitala. Do cholery, żyła, odpowiedział. Zaczął krzyczeć na drugą pielęgniarkę, która stała w kącie. Chcę zastrzyki adrenaliny. Przynieś mi je natychmiast. Przyjdź tutaj i pomóż mi. Zaczął pracować nad moim ciałem. Zaczął bić w klatkę piersiową i zaczął mną wstrząsać. Byłam po prostu przerażona takim obrotem sprawy i zniesmaczona tym, że tak brutalnie potraktowano ciało. Nagle stałam się opiekuńcza wobec swojego ciała, mimo że nie chciałam mieć z nim nic wspólnego. Zaczęłam być opiekuńcza. Mogliby przynajmniej być w tym mili, ale bili mnie w klatkę piersiową i szokowali moje ciało. Ale byłam w kącie izby przyjęć w towarzystwie innych esencji, które trzymały mnie w tej izbie przyjęć. Reinee dalej opisuje, jak w końcu wróciła do swojego ciała w wyniku ostatniej próby jej lekarza, by ją ożywić. Kiedy została przywrócona do życia, nie mogła zrozumieć ani zaakceptować, że wróciła do świata fizycznego, który był tak okropny w porównaniu ze światłem i miłością, której doświadczyła w niebie. Płakała z tego powodu. Następnego dnia jej lekarz wpadł do szpitalnej sali Reinee, krzycząc na nią i pytając: co ty do cholery zrobiłaś? Ze łzami w oczach Reinee ze złością powiedziała swojemu lekarzowi, że umarła i że nie miał prawa jej przywracać do życia. Słysząc to, jej lekarz był zszokowany i cofnął się, by rzucić jej długie, wnikliwe spojrzenie. Powiedział jej: nie byłaś martwa, ponieważ nie jesteś martwa teraz. Reinee nadal płakała i opowiedziała mu o tym, czego doświadczyła w niebie, ale to tylko sprawiło, że jej lekarz zaniepokoił się jej stanem psychicznym i poprosił psychiatrę, aby z nią porozmawiał. Kiedy psychiatra przyszedł odwiedzić Reinee, usiadł i powiedział, że nie wyjdzie, dopóki Reinee nie przekona go, że nie jest szalona, ponieważ nie chce żyć. Reinee wyjaśniła mu, że nie ma słów, aby opisać to, czego doświadczyła. Ale wtedy Reinee przyszło do głowy, że jej lekarz prawdopodobnie umieściłby ją na oddziale psychiatrycznym, gdyby nie mogła przekonać psychiatry, że nie jest szalona. Opowiedziała więc psychiatrze o swoim doświadczeniu oraz o niebie i miłości, której doświadczyła. Jednak psychiatra chciał poznać szczegóły tego, co według niej wydarzyło się na izbie przyjęć. Więc Reinee opowiedziała mu wszystko, co tam się wydarzyło. Następnie psychiatra powiedział Reinee, że zamierza sprawdzić, czy to, co powiedziała, jest prawdą. Po około 2 lub 3 godzinach psychiatra wrócił. Reinee zauważyła, że psychiatra wydawał się biały jak ściana.
Spojrzał na nią i powiedział jej, że miała rację. Wszystko, co Reinee powiedziała mu na temat tego, co wydarzyło się na ostrym dyżurze, rzeczywiście się wydarzyło. Była tam pielęgniarka o blond włosach. Była tam ciemnowłosa pielęgniarka w wieku około 40 lat. Pewien młody lekarz był wyczerpany leczeniem osób, które uległy wypadkowi motocyklowemu. Na dyżurze nie było kardiologa, a jej lekarz chciał wstrzyknąć jej adrenalinę bezpośrednio do serca, ale postanowił tego nie robić. Psychiatra powiedział Reinee: masz rację, nie jesteś szalona. Reinee następnie zapytała, czy jest coś, co mógłby zrobić, aby jej pomóc. Jej psychiatra odpowiedział, że psychiatria nie ma nic do zaoferowania, aby jej pomóc, i zalecił Reinee, aby spotkała się z duchownym w tej sprawie. Reinee odpowiedziała, że po prostu nie może tego zrobić. Następnie psychiatra poradził Reinee, aby nigdy więcej nie rozmawiała z nikim o swoich doświadczeniach, nawet z osobami, które zna. Od czasu doświadczenia śmierci Reinee już nigdy nie była taka sama. Każda cząstka mojej istoty została wstrząśnięta. Każde przekonanie, każda wartość i każdy cel musiały zostać ponownie ocenione po mojej świetlanej podróży. Doświadczenie bliskie śmierci było dla mnie wielkim wyzwoleniem, odrodzeniem, a jego skutki są nadal odczuwalne w moim codziennym życiu. Przede wszystkim w wyniku tego doświadczenia nigdy więcej nie bałam się śmierci. Nigdy więcej nie będę mogła patrzeć na życie jako na coś mniej niż boski dar, który wykracza poza granice tego fizycznego królestwa. Po swoim doświadczeniu śmierci Reinee nalegała, aby jej matka pozwoliła jej zostać Bahaitą. Do tego czasu jej matka, chrześcijanka, zabraniała jej być Bahaitką. Prośba Reinee o zostanie Bahaitą spotkała się w końcu z aprobatą jej matki. Później matka Reinee również przeszła na wiarę bahaicką. Według Reinee tożsamość sprawiedliwych należała do wiary bahaickiej. Bahai znaczy zwolennik Baha, zwolennik światła, zwolennik chwały sprawiedliwości. Reinee mówi, że celem objawienia bahaickiego jest ustanowienie jedności. Każda manifestacja od Boga ma na celu wypełnienie ludzkości i nauczenie jej rozwoju duchowego. Istotą wszystkich objawień Boga dla ludzkości jest miłość. Tematem objawienia bahaickiego jest sprawiedliwość. Sprawiedliwi pracowali na rzecz jedności ludzkości, zamiast skupiać się na podziałach, jak to czyni wiele krajów i religii. Opisała, jak widziała grupy osób, które znała równie dobrze jak jej własnych rodziców, którzy żyli i pracowali w innych niefizycznych światach.
Pogląd Bahaitów na życie po śmierci odpowiada relacjom z doświadczeń z pogranicza śmierci. Ten świat jest tak naprawdę fazą przejściową, jak okres ciąży. Wyzwaniem dla nas jest dokonywanie duchowych wyborów w życiu fizycznym. Śmierć jest naprawdę posłańcem radości dla istot ludzkich, aby wejść do światła. Miłość jest tajemnicą świętej Bożej dobroci, manifestacją Wszechmiłosiernego, źródłem wszelkich duchowych darów. Miłość jest życzliwym światłem nieba. Wieczne tchnienie Ducha Świętego ożywia duszę ludzką. Miłość jest przyczyną objawienia się Boga człowiekowi, życiowej więzi tkwiącej zgodnie z boskim stworzeniem w rzeczywistości rzeczy. Miłość jest jedynym środkiem, który zapewnia prawdziwe szczęście, zarówno na tym świecie, jak i na następnym. Miłość jest światłem, które prowadzi w ciemności. Miłość jest żywym ogniwem, które jednoczy Boga z człowiekiem, aby zapewnić postęp każdej oświeconej duszy. Miłość jest najwspanialszym prawem rządzącym potężnie w niebie, wyjątkową mocą, która łączy ze sobą różnorodne elementy tego materialnego świata. Najwyższą siłą magnetyczną, która kieruje ruchami sfer w niebiańskich królestwach. Miłość odkrywa z niezawodną i nieograniczoną mocą tajemnice ukryte we wszechświecie. Miłość jest duchem życia dla adorującego ducha ludzkości, założycielem prawdziwej cywilizacji w świecie śmiertelników i zrzucającym niezniszczalną chwałę na każdą rasę i naród dążący do wysokich celów. Na tym kończy się relacja Reinee. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następny film.